Witajcie kochani! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak na cerze z niedoskonałościami, jak na cerze z przebarwieniami można uzyskać taki efekt makijażu. Zobaczcie, to samo co znajduje się na tej stronie twarzy, znajduje się pod tym podkładem. To biorę się do roboty. Na pędzel nakładam trzy kropelki podkładu z serum. Zobaczcie, jak nasze niedoskonałości w łatwy sposób można zakamuflować, jednocześnie pielęgnując naszą twarz. Zobaczcie, jak mało wysiłku musimy poświęcić w rozblendowanie tego podkładu i jak szybko można zakamuflować, jednocześnie pielęgnując naszą twarz, nasze niedoskonałości. Nasza skóra będzie nam wdzięczna, używając tego podkładu. Makijaż jeszcze nigdy nie był tak przyjemny. Zobaczcie. Dokończę teraz makijaż. Teraz pora na rozjaśnienie okolicy wokół oczu. Ściągam nadmiar produktu. Kącik. I rozklepuję produkt. Nakładam korektor po to, by rozjaśnić okolice wokół oczu, co daje nam optyczne złudzenie, że twarz jest bardziej wypoczęta, rześka, nie wygląda na taką zmęczoną. Teraz możecie sobie porównać, jaką magię stwarza dla nas rozświetlacz, bronzer i róż. Zobaczcie, jak zupełnie inaczej prezentuje się makijaż twarzy używa, podczas używania bronzera i rozświetlacza. Zobaczcie, jak widać tą różnicę. Twarz wydaje się szczuplejsza naprawdę i optycznie ten policzek jest uniesiony. Kolejnym etapem mojego makijażu jest nałożenie sobie pudru transparentnego. Zobaczcie, jak on ładnie wygładzi moją twarz. Dodatkowo utrwali makijaż. Jest to produkt bez talku, możecie być spokojne, nie wysuszy waszej skóry, a jego innowacyjna technologia zatrzymuje wilgoć w naszej skórze. Zobaczcie, jaki piękny efekt nadał mojej skórze. Gładka skóreczka, pięknie się prezentuje. I dodatkowo jest makijaż fajnie utrwalony. Polecam. Następny produkt to bronzer. Teraz pora na róż. Teraz rozświetlacz. Teraz, by wszystko połączyć, rozblenduję to wszystko pędzlem, którym nakładałam puder utrwalający. Teraz przyszedł czas na zrobienie makijażu oczu. Zobaczcie, tak się prezentuje już gotowe oko. I teraz zrobię drugie. Bronzer. I jadę z tym koksem. Teraz będę nakładała rozświetlacz na środek powieki.
I pędzelkiem rozblenduję granice pomiędzy przejściami koloru. Między bronzerem a rozświetlaczem. To samo robię z drugiej strony. Gotowe! Teraz wykończenie mojego makijażu pomadeczką ściągam nadmiar. Makijaż jest skończony. I jak Wam się podoba?